Dzień dobry i witam Was bardzo serdecznie na kanale Magia z wiejskiej chaty. Tym razem mam konkretny temat i będzie krócej. Mam nadzieję, że każdy z Was jest zdrowy, wypoczęty i trochę głodny. Jak zauważyliście, tematem dzisiejszego niby podcastu będzie chleb. A chleb to taki produkt, który w wierzeniach i magii ludowej odgrywa i odgrywał niezwykle ważną rolę, bo towarzyszył człowiekowi od jego narodzin aż po samą śmierć. Tak samo jak gromnica. Chleb wypiekano na zapusty weselne, czyli ostatnią niedzielę przed ślubem. To są dzisiejsze panieńskie, kawalerskie, ale też i na narodziny, czy w ostatnią drogę. I tego typu działanie można znaleźć jeszcze przy stypach, gdzieniegdzie w Polsce, gdzie podany jest tylko bimber, sól i właśnie chleb. Choć jak wiadomo, wszystko zależy od regionu, ale chleb jest, był i będzie zawsze. Czasami do trumien wkładano bochenek na ostatnią podróż, a to było echem dawnych zwyczajów. Zgodnie z wierzeniami chleb to był pierwszy posiłek, jaki spożywali ludzie stworzeni przez Boga. Ponadto jedna z ludowych opowieści mówi, że z ciasta chlebowego Bóg stworzył kobietę, dlatego też tłumaczyło to, czemu tylko ona mogła zająć się jego wyrobem. Utarło się też powiedzenie odnoszące się do zdrowia kobiety, że ta ma być rumiana jak chleb. Jednak, by było porówno, powiem też, jak powstał mężczyzna. Bóg, mając zamiar stworzyć mężczyznę, nie miał już niczego pod ręką, więc sięgnął po to, co miał przy nodze. A była to ziemia, czy według innych podań brud. To miało tłumaczyć, czemu mężczyźni stronili od zachowania higieny osobistej, a woda i mydło jak diabła woda święcona parzyło. W dzisiejszych czasach, no jak wiecie, są po prostu osoby, które zaniedbują się w kwestii higieny, ale płeć już tu nie ma żadnego znaczenia. Chleba nie mogło zabraknąć w domu, a szacunek do niego miał być bezwzględny, bo gdy w domu brakło rarytasów, słoniny, mięsiw, przetworów, to On ratował od głodu i śmierci. Do chleba zwracano się jak do żywej istoty i nie można było go urazić złym traktowaniem. Przykładowo, jeśli upadły nam okruszki na ziemię czy kromka, to chleb należało przeprosić i pocałować. Resztki pozostawione po zjedzeniu chleba, czy owe okruszki, nie należało wyrzucać do śmieci czy zwyczajnie przez okno. Należało za to oddać je zwierzętom domowym albo zostawić na polu, dzięki czemu zapewniano sobie płodność, zdrowie i obfitość. Przed rozpoczęciem krojenia chleba należy być czystym, a w szczególności umyć dłonie, które go dotykały, choć w niektórych regionach trzymano go przez materiał. Następnie bochenek należało ucałować, wykonać na nim znak krzyża i bardzo ostrym nożem szybko pokroić, by ten nie cierpiał długo podczas tej czynności. Innym wierzeniem jest, że nie należy chleba kroić w ogóle, a tym bardziej wnijać w niego jakichkolwiek ostrych przedmiotów, bo tym samym ranimy syna ziemi. Jakby tak się zdarzyło, to na rodzinę spada nieszczęście. Ze względu na to, że chleb jako dziecko zrodzone z matki ziemi miało możliwość zabrać z człowieka to, co mu dolegało, robiono kulki i wkładano do nich swoje dolegliwości, a po odpowiednich modlitwach zakopywano je w ziemi. Wierzono, że matka, przyjmując swojego syna, wraz z nim zabiera owe dolegliwości. Istniało przekonanie, że jeśli chleba zabraknie, to jest to znak, że nastąpił koniec świata, a dla większości ludzi starszego pokolenia takim czasem były wojny, podczas których właśnie nie było chleba. Dawniej chleb wykonywano z trzech podstawowych składników: mąki, wody i soli. Kiedyś był okrągły, bo kształtem nawiązywał do słońca, które wisiało na niebie. Nie pieczono tylko jednego chleba, a kilka czy nawet więcej, bo dawniej rodziny były wielopokoleniowe i wielodzietne, a on musiał starczyć dla każdego.
Bardziej uroczystą wersją chleba był kołacz. A co rozróżniało chleb od kołacza, to nie tylko jego dekoracje, ale i smak. Jedynym źródłem traktującym o kołaczu była wzmianka, że podczas święta plonów kapłan podnosił ów wypiek i pytał, czy widać za niego jego postać. Oczywiście wypiek nie przekraczał takiej wielkości, by zakryć całego mężczyznę, ale jak mówi porzekadło, bez pracy nie ma kołaczy, więc tu wtrącę moje osy- osobiste przemyślenie. Mogły zdarzać się chude sezony, więc i kołacz był mniejszy. A to dawało znak, że w jakiś sposób bogowie poskąpili obfitości, więc trzeba było się bardziej postarać lub zmienić swoje postępowanie, gdyż w jakiś sposób uraziliśmy bogów. Niestety nie wiemy, jaki był smak kołacza, a raczej z czego był on wykonany. Ktoś mi mówił, że był to soczysty od miodu, syty od orzechów bochen. Niestety jest to niepotwierdzone źródło, ale może tak było. Niemniej kołacze wypiekano w okresy świąteczne, ale i w szczególne okoliczności. A miał on właśnie szczególne znaczenie przy obrządkach weselnych. Matka przekazywała swojej córce w dzieży zaczyn i dzień przed ślubem sadzano pannę młodą na niej, by ów zaczyn użyczył jej swojej płodności. Ale także i na oczepinach owa dzieża z zaczynem miała swoją funkcję i tam też ową pannę młodą na tej dzieży z zaczynem sadzano. Kobietę można porównać do dzieży, bo tak jak i właśnie dzieża, ta spełniała funkcję tworzenia, wzrostu, z połączenia składników i dzięki temu powstawało nowe życie. Jak już wspomniałam, matka przekazywała zaczyn córce, by ta później miała podstawę do wypieku własnego chleba. Ponadto często zdarzało się, że nie tylko matka, ale też teściowa przekazywała synowej swój zaczyn, dzięki czemu dwie rodziny mogły się połączyć w jedną. Wszystko to odbywało się za zamkniętymi drzwiami kuchni, gdzie w tym czasie mężczyznom był wstęp wzbroniony, bo tajemnica tworzenia nowego życia jak chleba była domeną kobiet. Mężczyzna dostarczał tylko składniki i nic więcej.
I tak właśnie mamy temat o chlebie w wierzeniach oraz magii ludowej. Mam nadzieję, że Wam się podobało, o czym byście jeszcze chcieli posłuchać. I zrobię coś, czego wcześniej nie robiłam. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapki w górę i pozostawcie jakiś znak po sobie w postaci komentarza. Życzę Wam miłego dnia, smacznego chleba. Do zobaczenia.